Siemanko moi drodzy, ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego już drugiego odcinka z Let's Playa, którym jest Harry Potter i Kamień Filozoficzny. W tym momencie tak trochę dziwnie mówię, z tego powodu, że włączam stoper, żeby orientować się mniej więcej ile trwa odcinek, żeby znów go za bardzo nie przedłużać, ale też żeby nie był z drugiej strony zbyt krótki. Pamiętacie pewnie, jak ostatnio fatalnie latałem na miotle, ale cóż, dzisiaj idziemy dalej. No jakieś dziwne... O, Hermiona.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief.
No bez przesady, że ona będzie mnie uczyć.
This is the symbol for Alohomora. When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern. Then let go of the button.
Nie no, to są jakieś jaja, ona mnie uczy czaru. Jest na tym samym roku co ja, ale nie, no to ona będzie mnie uczyć. O lol, ten czar jest wredny, a ja dalej nie poprawiłem sobie myszki, uznając, że tak będzie śmieszniej i widać, <laughs> to wcale nie jest śmiesznie, a wręcz gorzej. Ale proszę, doszedłem do tego momentu i 76%, więc jakbym doszedł dalej, to byłoby z 80 co najmniej. Ha.
That was good, but I know you could do even better.
Ta.
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that charm.
No nie no, to jest już mała przesada. Ona się spodziewa, że on by to dał i to ona nam daje punkty, no.
You're getting the hang of this.
<laughs> No tu twórcy trochę przesadzili. Naprawdę, troszeczkę. Ła! Oj, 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 oj. Ciągnij, Judy, fuck, to dziwnie może brzmieć. Dajesz, Judy, dalej. No chyba 65% będzie, myślę. No, może być ciężko, ale jednak, a nie, na luzie. Widzę, że gdybym doszedł do końca, to jest naprawdę blisko 90, więc nie jest źle.
That was quite impressive, Harry.
Wiem, wiem.
That was really well done, Harry.
No jasne, przyznaj mi więcej punktów.
Professor Flitwick would award you at least 10 house points.
<laughs> Fajnie było, gdyby uczniowie sami mogli sobie przyznawać punkty.
Practice makes perfect, so give it another go.
Okej, to jest ile? 80 minimum. O, w dupę. Oj, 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 oj. Ale próbujemy. Oj, oj, oj. Niedobrze, niedobrze. Może... No nie doszedłem do końca. Nie no, nie umiem, naprawdę. <laughs> Nie lubię tego. Nie umiem. Ale 80 może będzie? Jest! Wow! Wcześniej się nie udało w pierwszym odcinku pierwszego czaru, którym było Flipendo.
That was quite impressive, Harry. Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry.
Tak, tak, na pewno dał mi, ale dałby mi, ale to ty musisz dać.
I'm sure he'd give you 15 house points.
Tak.
Practice makes perfect, so give it another go.
No nie no, jak na 95% w życiu nie dam rady. To po pierwsze musiałbym do końca dojść, a to jest już incredible w moim przypadku. Wow, ale prościutko mi wyszło tam, widzieliście? Ej, to może wyjść nawet. Nie no, nieźle mi poszło, jestem naprawdę pod własnym wrażeniem, ale nie wiem, czy będzie aż tak super. No, troszeczkę za słabo, szkoda. Ale nieźle, naprawdę nieźle było. Było bardzo blisko, więc spoko.
Oh well, that was a good try,
No wiem, wiem, ale dostaliśmy, o, 3 na 4 zaliczone, więc nieźle. A 30 punktów to zawsze coś.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson. That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
No spoko, nie jestem głupi.
Cast a spell at the door.
Dam radę. O, proszę bardzo, otwarłem moje pierwsze drzwi magicznie, spoko.
You've got it! Now, can you find the two secrets in this room?
No, co ty myślisz, że ja nie potrafię? O, już jest. Biblioteczka była jednym z sekretów. I o, lustro.
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
<laughs> Jak przestałem oglądać moje...
Cast Alohomora to unlock it.
No nie, no przesadzasz. Nie, widzicie, że Hermione <laughs> troszeczkę tam tu przesadza. Za młodu była bardziej denerwująca chyba niż później. Czy tu też jest jakieś ukryte przejście? Proszę bardzo. Jest tu żabka. Żabka się oczywiście przyda. Żabki się przydają. Teraz Alohomora next. W ogóle muszę sobie wyłączyć. O, dobra, wyłączyłem sobie. O, za obrazem też jest ukryte coś. Jak jest ukryte coś, to spoko. Oczywiście już tu lecimy. Alohomora. Kolejna, proszę, więcej fasolek. Potem Fred i George dają mi więcej kart czarodziejów. Co jest? Otwarłem przecież. O, dobra, działa. Jacyś rycerze.
Charms class is through this door.
Wiem, co tam jest, nie musisz mnie uczyć. A bo ja sobie tak przyszedłem z boku, czekajcie, aha, tam byłem, a to były te zamknięte drzwi. No to spoko. Dobra, kolejna lekcja, ileż to my lekcji mamy w tym Hogwarcie? O, a to jest sam Flitwick.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
<laughs> O, ten fajny czar.
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol. When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
No, W. Fajnie. O, już zaczęliśmy. Spoko, wow, ale mi prościutko leciało, bo już nie leci. Ale spoko. No dobra, to będzie na pewno 50%, więc nie ma co się martwić. 50 musi być nas... O, może? Nie no, będzie 50. Ale widzę, że wcale tak nie za dobrze mi wyszło. 66 to bardzo mało. Wingardium Leviosa!
That's good for a first year, Mr.
<laughs> Fajnie to brzmi.
Potter. 5 points for Gryffindor.
O, w końcu sam Flitwick. Nie za pomocą Hermiony nam daje punkty, więc fajnie.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Ojejku, już zaczął czas zliczać. O, jak ładnie, równiutko, równiutko. Oj, tu zepsułem. Powrót. Oj, tu znów psuję, znów psuję. Jestem psuj i psuję. Ale nie no, powinno być 65%. Jak wtedy było 66, to teraz tym bardziej. Ale i tak, kurde, miałem nadzieję, że jeszcze więcej. Nie idzie mi zbyt dobrze. Teraz 80 może być ciężko.
That's good for a first year, Mr. Potter.
10 points for Gryffindor.
Dziękuję, już 75. Gryffindor będzie ze mnie dumny.
Try going slightly faster this time.
No fajnie, szybciej i dokładniej. Czy wy od pierwszoklasisty nie wymagacie zbyt wiele? Dobrze, że w kolejnej serii, czyli Komnata Tajemnic, zostało to zmienione i łatwiej jest zdawać te egzaminy. Ale okej, czy będzie 80% jakimś głupim cudem? O, ja, równiutko 80. Dobra, na 95 w życiu nie damy rady, ale nie jest źle.
A dazzling effort, Mr. Potter. 15 points for Gryffindor.
O, już 90, ale już na więcej nie liczcie, że dostanę 20 jakimś cudem.
Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Nie ma najmniejszych szans. Jest po prostu incredible, by mi się udało. Szczególnie robiąc to w ten sposób, jak ja to robię. Może tak przyspieszmy, tak na szybko. Może to właśnie trzeba tak szybko robić, tak potem poprawiać. Więc któż, nie będzie 95 w życiu. Ale no, nie było źle. 87 to naprawdę niezły wynik. Jestem naprawdę z siebie dumny. Ale Flitwick, o kiwa, nie, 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 to nie tak.
How unfortunate. You nearly had it that time, Mr. Potter.
Oj, no wiem, że byłem blisko. Ale 30 punktów dla Gryffindoru to jest naprawdę świetny wynik.
You may now enter the Wingardium Leviosa Challenge to practice the spell. Follow me, Mr. Potter.
No już idę, już idę. Mr. Flitwick. Mr. Potter idzie za Mr. Flitwick. Proszę bardzo, ale on mały jest, prawdziwy karzeł. <laughs> Spoko.
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
No spoko, w ogóle Wingardium Leviosa, jak ktoś pamięta, to jest chyba jedyny czar, który jest pokazany, jak się go uczą w pierwszej części. Oczywiście w filmie mówię.
Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter.
Również good luck. Uda nam się. W ogóle te Google czasem fatalnie wyglądają na... Czasem dobrze wyglądają, tak jak powinny podczas animacji, a czasem no niestety fatalnie. Flipendo! Flipendo! 45 fasolek! Trzeba szukać teraz ukrytych przejść. Mamy Alohomorę. Więc ono nie, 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 nie. Czemu nie mogę na was rzucić? LOL! Te psy na mnie lecą. O, dobra. Ukradli mi fasolki, ale odzyskałem je. Nie ma tak dobrze. Proszę bardzo, przejście nam się otwiera. Ale te jak one się nazywały w ogóle? To były jakieś gnomki? Nie, nie wiem. Nie wiem, jak one się nazywały. Czy to były jakieś gnomki, czy jak tam one się zwały. Okej. Wspinaj się, Harry, po fasolkę. Fasolki są ważne. Ogólnie oni naprawdę zachowują się jakby, nie wiem, mieli jakąś, <laughs> nie wiem, no niesamowitą chęć jeść te fasolki. A jak wiecie, są to fasolki wszystkich smaków. Tu może nawet być, nie wiem, smak gówna. Naprawdę. Dość prawdopodobne, <laughs> że nawet taki może mieć smak. A ja po zjedzeniu takiej fasolki, no cóż, wizyta w toalecie na co najmniej kilkadziesiąt minut, jak nie godzin. Kilka. Tak, nie, no nie no, naprawdę straszna sprawa. Okej, już widzę, że chyba najpierw muszę przesunąć to tutaj. O cholera!
O, ale dobrze, że mam niezły refleks. Ten gnomek, czy... Będę nazywać je gnomki, już nie pamiętam, jak one się nazywają. Ale jakby mnie usłyszał ten gnomek, ten, który kręci materiały niegdyś, pewnie większość z was niestety kojarzy go tylko z serii z Minecrafta, z JJ Jokerem. Ja też właśnie jego kanał nieraz odwiedzam. To jednak on zajmował się też innymi grami. Teraz troszeczkę jego kanał zmienił, można powiedzieć, postać swoją. Już nie wygląda tak samo. Znaczy nie kręci samych let's play, tylko raczej takie pojedyncze fragmenty z danych gier. I w sumie może tak lepiej, może tak mu się lepiej kręci, więc niech robi to, co uważa właśnie za słuszne. Okej. Kolejne Wingardium Leviosa. Musimy dopchnąć ten oto. Oczywiście Wingardium to jest lewitacja, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Posłuży nam do lewitacji. To jest już trzeci czar, który poznajemy. Było Flipendo, potem Alohomora, a teraz Wingardium Leviosa. Okej, widzę, że tu... O, dobra. Przerzućmy to tutaj. Ciekawe, czy mógłbym to wyrzucić w ogóle poza plac. Gdzieś tam walnąć. Pewnie mógłbym. O, lata. Fajnie. Tam coś mi lata, ale zobaczmy, czy tu jeszcze czegoś nie będzie. O, gwiazdka, no. To bym dopiero pominął ważną rzecz. I to są oczywiście te pewnie... O, dobra, zapis. Jak... <laughs> Tak, oczywiście nie widać nawet ziemi. Jest jakaś tam przestrzeń, w którą możemy spaść i już prawdopodobnie nigdy nie wrócić. Nigdy, przenigdy. No zobaczcie na to. Czerni, po prostu czerni. <laughs> Okej. Dobra, teraz doskoczmy tylko tutaj. Ła! Doskoczyliśmy. Tam się nie da przejść na razie na dół. Może tutaj dopiero coś będzie można. Tu jest jakaś magiczna... Uuu, widzicie? Gwiazdka do góry. Spoko, gwiazdka jest do góry. Może jakoś ją zdobędziemy. Na razie przenośmy wszystko tak jak trzeba. Pewnie znów mi się nie uda wszystkich 10 gwiazdek zdobyć. Mam takiego pecha. Ostatnio myślałem, że nieźle mi to idzie i że je zbiorę. Chyba tylko 7 czy tam 8 zebrałem. Więc no, nie najlepszy wynik. Okej. No Harry, tyle ćwiczyłeś Flipendo i tak słabo? O, aha! Spoko, to już wiem, na jakiej zasadzie tam działa to. Tu jest oczywiście ukryte lustro, a za nim tajne przejście. Znaczy ukryte to może ono nie było. <laughs> Może ono było widoczne, ale ukryta komnata za lustrem. No cóż, dopiero w drugiej części Harry'ego Pottera będziemy więcej o jakichś komnatach wiedzieć. Póki co wiedzmy, że tu są tylko komnaty za lustrami. Jak mówię, nie chcę spoilerować. Wiem, że wiele osób zna Harry'ego Pottera bardzo dobrze, ale gdyby się akurat trafił jakiś na przykład młodszy widz, który nie zna, no to po co ja mam zdradzać mu całą fabułę? A jeżeli chce sobie obejrzeć właśnie mój let's play. Okej, karcza, co ja chciałem wymówić. Tarcza oczywiście. Ciekawe, to jest już druga tarcza? Czy zebraliśmy wcześniej jeszcze jakąś? Znaczy mieliśmy na pewno Albusa Dumbledora i nie wiem... Nie, to jest druga. LOL, Slytherin jaki dobry. A tutaj mnie nawet Ravenclaw goni.
Okej, jest to karta Barlocka Muldoon, żyjącego od 1429 do 1490, przewodniczący Rady Czarodziejów w latach 48-50. Czy tylko przez 2 lata był w Radzie. Tak go już na więcej nie chcieli. Ha, ha, ha. Dobra, o, widzę, że tam jest ta gwiazdka, ale to mi jeszcze nie lata. To muszę teraz, widzę, to odblokować tu. Okej, w ogóle nie wiem, czy się wrócić nie powinienem i tam coś... Aha. To mi tak śmiesznie lata, tylko żeby nie zginąć, bo będzie śmiesznie. Co jest? Ale idziesz? Idziesz? No idź tutaj, chodź tu, chodź tu, nie chcę spaść w niekończącą się przepaść i spadać całą wieczność. No tak coś kiepsko się tam do tego przybliża. Dopiero jak będę wystarczająco blisko, ośmielę się skoczyć. Ła, daliśmy radę. No teraz trzeba chyba jedynie poczekać, bo no skakać... Ale to jest już szósta gwiazdka, niezły wynik. Nie no, to była ta. Tylko teraz no... Ach. Rzuć, rzuć czar przyciągania, którego nie znasz, Harry. Ale czar przyciągania to będzie dopiero w trzeciej części. Tak, w trzeciej części Harry'ego Pottera. Oczywiście chodzi mi o Harry Potter i więzień Azkabanu. Także jeszcze sobie poczekamy. O, mam czasem takie ścinki. To jest prawdopodobnie spowodowane już starością tej gry, że niestety od czasu do czasu ją tak troszeczkę zetnie, bo to na pewno, na pewno, ale to na 100% nie wina komputera, który... O Jezus, który chodzi mi bardzo dobrze nawet jak gram sobie w Diablo 3, które też zobaczycie u mnie na kanale.
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge. You've collected all the challenge stars.
A tylko 6 ich było.
20 points for Gryffindor.
O.
Now, off you go.
Mało tych gwiazdek, ale spoko, zebraliśmy wszystkie. I dużo punktów przez to. Aż 20. Zobaczmy zresztą, mamy... No, a Slytherin nagle 159. Ravenclaw, chociaż trochę uciekliśmy im. Aha, tu jeszcze można to przerzucić. Pewnie zgaduję, że za tymi książkami jest jakaś ukryta komnata, bo to tak dziwne, że one tu stoją. Tak? O, jest. Liczę, że będzie jakaś fajna karta. Chyba że same fasolki. No niestety. Ale i fasolki się przydają, bo oczywiście Fred i George bardzo są napaleni na nie i na pewno dają nam coś za nie. W zamian. A nie, czekajcie, a to tędy on poszedł. Tam trzeba iść. Okej, idziemy tu. Udaj się za... co tam? Zielarstwa chyba. Chyba zielarstwa. No cóż, i na zielarstwo przyjdzie u nas czas. Oczywiście, wszystkiego trzeba w życiu spróbować. O, czy to jest nasza wspaniała Hedwiga, czyli śnieżna sowa? Zaraz zobaczymy, co tu pisze. Co to za list? Harry, nie spóźnij się na zajęcia z zielarstwa. Czekam na ciebie przed wejściem do cieplarni. Do zobaczenia, Hermiona.
Enter, spacja. Aha, spacja działa, <laughs> żeby to wyłączyć. Nie wiedziałem już jaki przycisk. No, te powiedzmy, że regały z książkami też wyglądają troszeczkę podejrzanie, więc zgaduję, że za tym lustrem, które jest no, w dziwnym miejscu, bo po co tak wysoko lustro, pewnie jakiemuś gigantowi tylko, no ale musiała być właśnie skrzynia. Liczę, że będzie karta. Będzie karta? Proszę bardzo. Jest karta. To, na co liczyliśmy tak bardzo. No podnieś, Harry, kartę, co ty robisz? Nie moonwalk, tylko proszę. Zobaczymy, co to jest za trzecia karta zebrana przez nas. Oby jakaś fajna, bardzo fajna liczę. Zaraz przeczytamy odnośnie kogo jest ona właśnie stworzona. Proszę bardzo, to nie na tej stronie, tylko na tej. Adelbert Waffing, 1899-1981. Znany teoretyk magii. No spoko. Okej, idziemy dalej. Dziwnie miejsca. Tu jest żaba, tam jest żaba. Dziwnie to wygląda. No super, Irytek.
Aha! Surprise!
O, ja ci zrobię surprise. Aha, czyli walka z minibossem.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
Lol. Czemu nie Fuck this!
Oh, I'm pleased, Potter, and you better watch out for me.
No nie, no ciekawie się robi. Gdzie jest ta żaba, cholera? Gdzie jest... Co jest? Zaś oberwałem?
Everyone says you belong in a zoo.
W ogóle sterowanie jest tu do dupy.
If you look in a mirror, it surely will crack.
A dobra, przywaliłem mu. Chociaż tyle, tylko że on we mnie nie wleciał.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
Ale widzę, że nie mam możliwości podejścia do żab. Dobrze, że już oberwał po raz któryś tam, drugi chyba.
Oh, I'm pleased, Potter, and you better watch out for me.
A. No jeszcze nie dostał. Muszę lepiej w niego przycelować. A to naprawdę z tym celowaniem nie jest łatwe, z tym panowaniem nad tą myszką.
Everyone says you belong in a zoo. If you look in a mirror,
O, okej, dobra, oberwał. Jeszcze chyba... O nie! Kurde, podleciał dziad.
Young Potter, you're ugly, but what can we do?
Dobra, wow, cudem to wygraliśmy. Kurde, mieliśmy problem naprawdę z tym Irytkiem. Nie da się nic rozwalać, widzę. Ale nie, no naprawdę wkurzył mnie. Troszeczkę nam życia zabrał i teraz jesteśmy na minimalnych ilościach. O, cześć!
Hey, Harry, do you have 25 beans for us?
Tak, mam tyle.
We need the beans for some <clears throat> experiment.
No powiedzcie mi, co to za eksperyment, te kurde tajemnicze goście. Dobra, macie te fasolki.
Nice work, Harry. You found all the beans we needed for now. Here's a wizard card then. Hope you don't have this one yet.
No pewnie nie, jak mi dajecie, to pewnie nie mam jeszcze takiej. No nie, nie kojarzę.
Thanks for helping us out, Harry.
A to już jest czwarta na 25. I tak pewnie nie zbiorę wszystkich, ale jak najwięcej. Dobra, zobaczymy zaraz, kim jest ten staruszek taki dziwny troszeczkę, dziwnie wyglądający. Za sekundkę się przekonamy.
Okej, Harry Potter, zobaczymy, co to za karta. O, Ulrich Odbal, średniowiecze, nie wiadomo kiedy się rodził i kiedy zmarł. Bardzo ekscentryczny, znany z noszenia na głowie meduzy zamiast kapelusza. A to ciekawe, nowy <laughs> styl wyznaczał, widać. O, zaś Hedwiga. Znów list, czy ta Hermiona mi nie może dać spokoju? Harry, jeśli spóźnisz się na zielarstwo, Gryffindor może stracić punkty. Pospiesz się, Hermiona! Aż ty dziewczyno, normalnie mam cię dość. Będziesz... O, czy to jest Neville Longbottom czasem?
Hello, Harry. I'm Neville Longbottom.
O, cześć.
This is my Remembrall.
No spoko, nie widziałem jeszcze tego.
It tells you if there's something you've forgotten to do. Oh, it's telling me we have herbology class soon. Oh, I almost forgot. Watch out for Draco Malfoy. I saw him sneaking around here just a moment ago.
O cholera, nie wiem, czy nie będzie znów walki z nim. A tego bardzo bym nie chciał. Z tego powodu nie chciałbym walki z Draco Malfoyem, gdyż po prostu mam mało życia. Jakiekolwiek teraz oberwanie od kogokolwiek może się niestety... A to, ślizgon.
There's supposed to be a secret room around here, and I'm going to be the first to find it.
Aha, ta komnata, już wiem gdzie. Pewnie o tą komnatę ci chodziło. O, tak, dobra. Chciałem mieć pewność. Harry, jak ty się wspinasz? Ach, ty kaleko. Czasem naprawdę mnie zawodzisz. O tak. <laughs> Myślałem, że będzie się ze mną ścigał po tą wejście do tej komnaty. No, zgaduję, że skoro on tak bardzo chciał wejść do niej, to musi być tu jakiś zapewne ukryta karta. Tak, karta. Karta to jest coś, na co jestem napalony. Oczywiście zebrać... Tajemne drzwi z Alohomorą. Tu musi być coś cennego. Aczkolwiek żaba też się przyda. Nie widzę tu żaby niestety. Może wyskoczy. Chyba że karta. A, karta. Kurde, szkoda, że nie żaba. Potrzeba mi troszeczkę więcej życia. Zaraz podniesiemy kartę. Jeszcze moonwalk i proszę. Kolejna karta. Zobaczymy, kim jest ta oto postać z wąsikami. Przekonajmy się już za sekundkę. Dobra, ten człowiek, ta piąta karta to Derwent Shimpling, 1912 i jeszcze żyje. Zjadł dla zakładu całą jadowitą tentakulę i przeżył, choć wciąż jest fioletowy. Spoko, widzę, że no nieźle, nieźle. <laughs> Zakłady tutaj w Harrym Potterze to poważna sprawa. <laughs> Nie ma co narzekać. Ale dobra, mamy jedną kartę więcej. O, jest tu zapis. No nie dziwię się, czemu jest tu zapis, bo zgaduję, że tam będzie fight. I wanna fight with Draco Malfoy. O, to on.
Well, well, Potter, we meet again. Having a tour of the castle, are we?
Tak, robię. I co ci do tego?
This is as far as you'll be going.
Ha!
You won't get past me, no matter how hard you try.
No chyba ci wpieprzę, stary.
Oh, boo-hoo!
<laughs> Oh, boo-hoo.
Potter can't get out of the castle.
Jak to brzmi?
These wizard crackers should make you feel better. They're surprisingly good fun.
Aha, będziemy rzucać się czarodziejskimi petardami.
Here, catch!
Spoko, ja muszę je podnosić i chyba rzucać w niego, zanim wybuchną. O cholera. O, to już nie podnoszę, bo zaraz wybuchnie. No, rzucaj, Draco, rzucaj. O, pięknie, dostanie w ryja. Oj, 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 ale oblężenie zrobił. Szkoda, że on ma ich nieskończenie wiele, a ja niestety muszę podnosić po nim, bo nie na takie... LOL. Trzy petardy w jedno miejsce, ciekawy jesteś. Ale dobra, chyba jeszcze raz oberwie i koniec z nim. No fuck, ale nie rzucaj trzech w jedno miejsce. Ogarnij się, człowieku. Oj, mini ścinka. Jak zwykle. No nie, a nie, zdenerwuje mnie. Dobra, jeszcze się troszeczkę przyblokowałem tam. A, nie trafiłem w niego. Dobra, chodź tu, Malfoy, chodź tu. Chodź tu, jak ci przypieprzę twoją własną petardą. Własnego wyrobu. Haha, i co teraz? I co teraz? Chodź tu.
Curse you, Potter! Next time you won't be so lucky.
Ja nie będę miał szczęścia. Chyba cię pogrzało. A ty w ogóle gdzie do góry? Salon Śluzgonów jest w lochach, musiałbyś gdzieś tutaj iść. Ale dobra, Malfoy dostał po dupie. Pierwszy raz w sumie w tej serii. I teraz musimy iść do cieplarni. Jesteśmy w końcu na błoniach Hogwartu. O, kto tam mnie woła?
Harry, over here.
O, Hagrid. Co ty chcesz, człowieku?
Hello, Harry, it's me, Hagrid.
Ciebie też.
Good to see you. These are the Hogwarts Castle grounds, and I'm the gamekeeper, of course. Can't believe how quickly everything grows round here. Your friend Hermione's at the entrance to the greenhouse waiting for you. Drop round for tea later, after your lessons are done.
No spoko. Pierwszy raz mnie widzisz, jak jestem w Hogwarcie i już wiesz, kto jest moim znajomym, że tam Hermiona moja znajoma czeka. No co za człowiek. Raczej co za półolbrzym.
The herbology lesson is just past Professor Sprout's garden.
No spoko, zaraz tam idziemy.
I'll wait here for Neville. I think he's got lost again.
A niech się zgubił.
Go on, Harry. You better get to the lesson.
No jasne, chcesz, żebym ja poszedł, a żebyś ty nie musiała nic zrobić. Ech, co za dziewczyna. Dobra. Smoczek. A z niego będą wypadać tylko fasolki. Aż tak na fasolki nie jestem najarany. <laughs> Nie idziemy po fasolki. Czy tu są... A tu będą żaby bodajże. W tych miejscach. Będą do zdobycia żaby. O, proszę. Już pierwsza żabka nam się trafiła. Teraz poszukujemy. Cholera, denerwuje mnie. O lol! Traf tego ślimaka. Jak się nie mylę, to te ślimaki oczywiście jak nas wejdą, to zabierają nam część życia. Nieprzyjemna sprawa. Jeszcze jak wejdziemy w ich śluz, to też prawdopodobnie tracimy go troszkę. Ale liczę, że nie będziemy wchodzić. Aż tak nie jestem niezdarny, żeby wchodzić w śluz ślimaka. Jeszcze jakiegoś ognistego, czy... A, z tej strony nie mogę go obejść. Harry jest zbyt gruby po prostu. Zobaczcie, mały anorektyk, a jednak czasem zbyt gruby. Peszek. Po prostu peszek.
Anorektyczno-gruby Harry. Pierwszy raz słyszę takie określenie, ale może kto wie, jest prawdziwe. Dobra, tu się nie odblokowało nic. Ohoho! Spieprzaj, ty głupi ślimaku. Cholera, bo mnie zaraz drugi dogoni. Tu się otworzyło, no gdzie to się otwiera? To widział. Dobra. Tu jest odblokowane. Teraz lecimy dalej. Jeszcze tu jest dużo żab ogólnie, więc spoko. Choćbym tracił życie, to nie jest źle. A, pięknie. Teraz będzie już pewnie odblokowana droga do zielarstwa. Chciałbym jakąś księgę zapisu, bo chciałbym już powoli kończyć ten odcinek. Trochę w nim pokazałem. O, proszę. Mamy księgę zapisu w sam raz tak jak chciałem. W kolejnym odcinku kontynuujemy, przechodzimy misję zielarstwa. No a dzisiaj, no już to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie ocenić, skomentować i zasubskrybować. No oczywiście na dzisiaj to tyle, więc cześć i czołem. Narka.